Siemaneczko, z tej strony Husar, a my lecimy z dwudziestym pierwszym, jeśli dobrze pamiętam, odcinkiem do Spintiresa. I co będziemy tu robić ciekawego? Mm, zaraz sobie zerknę tylko na mapkę, bo przyznam się wam szczerze, że... Nagrywa się to? Nagrywa. Przyznam się wam szczerze, że zapomniałem o co, o co, co my tu w ogóle robimy. Dobra, em, mamy załadowane punkty warsztatu, dwa warsztaty żeśmy odkryli wcześniej. Czyli został nam ostatni warsztacik do odkrycia. No i dobra, no to lecimy. Warsztacik, a potem em, jeśli już odkryjemy ten warsztat, to będziemy robić zabudowę pod, pod belę. Nie wiem jeszcze, jakie bele sobie tu przewozimy. Ja zobaczę w ogóle, jak to wygląda w tym pojeździe. Tu elegancko po, po, po asfalcie można sobie pośmigać. No i ciśniemy. Chciałbym jak najdłuższe bele, bo mapa nie jest jakoś bardziej, jakoś bardzo trudna. Nie ma jakoś dużych gór czy coś w tym stylu, także myślę, że spróbujemy sobie pierwsze przynajmniej bele przewieźć, em, te najdłuższe. Jeśli oczywiście jest taka możliwość w tej ciężarówce, a myślę, że jest na pewno. Także śmigamy sobie. Zachęcam Was do oglądania nowej serii na moim kanale z gry Euro Truck Simulator. Nie będzie to tak systematycznie wrzucane jak Spintires, ale czasem sobie tam jakąś trasę przejdziemy. Wow, miałem tam skręcić. Dobra, jestem z powrotem, sorry.
Oj, sorki.
Oczywiście telefon dostałem. Zaraz zaczyna nagrywać to telefony, dzwonki do drzwi, pukanie i Bóg wie co jeszcze. Ale dobra, mniejsza o to. Lecimy. Jedziemy dalej. Co to już jest warsztat? Tak szybko? Ha, to widzicie, co robi normalna droga, nie? Na asfalcie żeśmy pojechali, ile ja tu jechałem? Minutę? Dwie? Jesteśmy już. Dobra. Trzeba rozładować te punkty. Rozładowujemy. Ok. No i mamy wszystkie warsztaty odblokowane. Nie mamy tego, ym, tej odznaki takiej na mapce, bo jak używamy modyfikacji, to odznaki wszystkie na te na Steamie się wyłączają. Ale no nie zależy mi na tym jakoś bardzo. Dobra. Ym, teraz... Co teraz właśnie? Przydałoby się odkryć ten kawałek mapy. I chyba to zrobimy, zanim w ogóle załaduję coś na ten samochód.
Bo potem z drzewem, no to nie chce mi się szukać jakiejś drogi, nie? Tylko już chcę po prostu sobie zaznaczyć wszystko i pojechać. Także spróbujemy odkryć, spróbujemy odkryć ten teren. Pojazd jest dos-, dosyć uniwersalny, jak widzicie. Nawet tereny nim wolę odkrywać niż, niż tamtymi innymi. Chociaż pamiętacie, jak macie wie-, dużo punktów, e, na początku gry do wyboru, to warto sobie wziąć jeden taki mniejszy pojazd, jakiegoś jeepa albo z modyfikacji coś pobrać, żeby po prostu odkrywać teren na szybko. Ale dobra, teren odkryty, to było łatwo. I tak, skład drzewa jest jeden, drugi i trzeci. To zróbmy tak, mamy dwa cele. To zrobimy sobie tak, że w każdym składzie drzew na ra-, drzewa raz się załadujemy. Tu powiedzmy załadujemy długie, jeśli będzie możliwość. Długie, średnie i krótkie załadujemy tam. Także, a nie, najpierw trzeba jechać na warsztat. No bo jestem, sorry, gra mi się skraszowała. Yy, także jedziemy na warsztat. Yy, dostosować go do transportu długich bel. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać tutaj. Coś czuję, że ta cysterna, ta przenośna nam się na pewno przyda. Ale już tyłem sobie tu wjadę, nie chcę się tu kręcić. Dobra. Dobra, co tu możemy zamontować? Em, długie bele bym prosił. Tu mamy to, ok. Będziemy już w tym odcinku ładować? Te? Nie, myślę, że średnio sobie będziemy ładować tym e, żurawiem, nie? Tutaj to my sobie po prostu... Trzeba to chyba, mi się wydaje. I do tego przyczepę, nie? Jakąś. O, jest. Ło, kurde. Naprawdę? To jest takie długie?
To jest takie długie? Widzicie to, co ja? No to nieźle, to się szykuje konkretna podróż, wam powiem. Przecież to jest strasznie długi zestaw teraz. No ale dobra, będzie ciekawie, także <laughs> zachęcam do oglądania. Um, długie bele, dobra, tutaj chcemy sobie zamontować długie bele. Dobra, lecimy. Jakie to jest długie przecież, kurde. No, no dobra, jak już powiedziałem, to jadę z tym, ale szczerze wam powiem, że no ciężko to będzie. Ale jadę, trudno. Słowo się rzekło. Wieziemy długie, to wieziemy. Dobrze, pojazd jest naprawdę konkretny, to myślę, że da radę, co? Stój, stój. Gdzie tu trzeba skręcić? Nie, jeszcze dalej. No to sam jestem w szoku, wam powiem. Tu? Gdzie tu jest wjazd? Jak ja tam wykręcę w ogóle potem? Oczywiście teraz napęd na wszystkie koła. Nie ma mowy, żeby było inaczej. Czekajcie, tu się nie da załadować automatycznie z tego, co widzę. Tylko chyba żurawiem tu się da... Z... Albo? Stop. No nie da się chyba. Czy nie? I tu jest przyczepa. A tu są te, ale to tylko zespamować można. Czyli nie mogę ich załadować automatycznie, tak jak ja to chciałem, tylko trzeba by żuraw. No i teraz nie wiem, czy jechać na drugi skład. Patrzeć, czy tam się da. Czy od razu sobie żurawia też zamontować. Dobra, i tak trzeba stąd wyjechać, nie? To też nie będzie łatwe, bo ta przyczepa to jest tandem. Kurde. Tu jest niby jakaś droga, ja spróbuję tędy sobie wyskoczyć. Tylko żebym zaś się jakieś drzewa nie zahaczył, tak jak w ostatnim odcinku. Dobra, wyjechałem, tylko powoli, teraz nie wiem, gdzie jestem. Nie, wiecie co? Bo jak ja tam zaś pojadę i zaś się nie będzie dało, pojedziemy na warsztat z powrotem i ten żuraw sobie jednak zamontujemy chyba. Trudno.
Ale przyczepia jest konkretnie długa. To się zdziwiłem, wam powiem. No stój. Mogę już zamontować? Mogę. Żuraw, tak. Okej. Ciekawe, czy to się jakoś przyczyni do, em, do jazdy. Chociaż w sumie chyba nie bardzo. Mostów, znaczy tunelów tu żadnych nie ma raczej w tej grze. Wow! Wow, wow, wow. Wstaniesz? Czy nie? Nie. Dobra. Tandem, piękny. Zmień pojazd. Dobrze, ten tu stoi, bo byśmy musieli już czymś tu podjechać innym. A ten się tu zahaczył o tą przyczepę jeszcze. O, ja cię kręcę. Dobra, jest. No, wykręcić chciałem bez sensu. Moja wina, nie powiem. Tak się raczej nie kręci tandemem. I teraz, czy będzie duży problem, żeby go postawić, czy raczej, czy raczej da radę? Nie ma mocy tutaj. Koła szutrowe. Domyślne tu trzeba dać. Mhm. Dobra. Albo spróbujemy go zaczepić bardziej z przodu może jakoś. Ciężko, ciężko. No rozpędź się, rozpędź się. Ktoś się rozpędził. Czekajcie, ja sobie włączę może manualną skrzynię. Nie, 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 nie. Tu do tyłu. I wrzucimy sobie manualny bieg, tą jedynkę, żeby on nie zmieniał mi. No to niezłe przygody już na początek.
No prawie, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Prawie, nie? Te koła tam, żeby inaczej mi się skręciły, jeszcze bym chciał. No to odcineczek będzie chyba z wyciągania tutaj tej ciężarówki. Żeby to jakoś postawić na koła. Nie wiem, czy, nie wiem, czy po prostu ten nie będzie za... Czy ten pojazd nie będzie za słaby, ale my za bardzo nic innego nie ma, nie mamy. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Jak nie, to zrobimy coś innego. Jak nie, to spróbujemy to inaczej zrobić. Na krótko go podepniemy. Dobra. Proszę tu wrzucić mi od razu w najwyższy bieg. Ok, teraz. Nie, to jest za krótko podpięte. Może tak. Wsteczny. Rozpędzamy furę. No prawie. Jeszcze inaczej. Przód jest cięższy. Pomyślmy inaczej, jak to zrobić. Przód jest ciężki, nie? Bo tam jest przecież silnik i wszystko inne. No zróbmy tak. Spróbujmy podpiąć może tył. Może tył spróbujemy podpiąć. Stop. I dawaj. Ciężko to jest mało powiedziane. No nie wiem, nie mam już pomysłu. Już się z tym męczę trochę długo. Słuchajcie, zrobimy inaczej. Ja to sobie poza odcinkiem ogarnę. Ja sobie ogarnę poza odcinkiem tego, tego dziada. A weźmiemy sobie tak, nadwozie skrzyniowe. A da się tutaj żurawia? Tu się nie da żurawia.
To weźmy sobie skrzyniowe. Osłona kabiny, koło zapasowe. Dobra. Weźmy sobie to i zróbmy tak. Pojedziemy... Um, gdzie pojedziemy? Na ten skład drzewa. Zobaczymy, co tam jest i ewentualnie sobie zaczniemy automatycznie. Auto, ewentualnie sobie zaczniemy od krótkich bel. Załadujemy tego dziada krótkimi belami. Na tym odcinku myślę, że po prostu sobie go załadujemy i na następnym ruszymy w trasę. Też nie chcę, nie chcę, żeby te odcinki były jakieś z, z, za długie. No z tamtym pojazdem to nie wiem. Nie chcę go, bo jest możliwość, chociaż ja ją chyba wyłączyłem zresztą, ale jest taka możliwość w tej grze, żeby po prostu zrespić ten pojazd w warsztacie. Ale nie chcę tego robić. Raczej będę próbował ją, go jakoś wyciągnąć inaczej. Podjechać jakimś mocniejszym autem może, bo to jest taka raczej słaba ciężarówka. A czy tu jest możliwość załadowania automatycznego? Czy też nie? Też nie. Bo te wszystkie składy drzewa to są po prostu tylko dostosowane chyba do, do załadunku żurawiem. Ale tak sobie teren tu obczajam i na tym... I tu by było lepiej pojechać, przyjechać tym tandemem, bo jest więcej um, miejsca do, do obrócenia się. Ja najpierw będę musiał pomyśleć, jak go wyciągnąć stamtąd. To będzie też niezłe wyzwanie. Dobra, co tutaj mamy? Tu jest następny skład gdzieś. Jest. I tu chyba też nie ma automatycznego załadunku. Nie. No dobra, zobaczyliśmy te składy. W sumie nie wiem, po co są trzy, jeśli wszystkie są dostosowane do tego samego, nie? A tu już jest w ogóle ciężko wjechać, widzę. No dobra, to odcineczek będziemy kończyć. Ja tu sobie odkryłem przynajmniej te składy drzewa, widzę, jak to wygląda mniej więcej. Napiszcie w komentarzach, jeśli macie jakiś pomysł, jak wyciągnąć tamtą, jak wyciągnąć tamten tandem stamtąd.
Tego dziada sobie zaparkujemy tutaj. Jak macie pomysły, to oczywiście zachęcam do komentarzy. Ym, No i co, standardowo. Standardowo proszę o łapki, o suby. Wpadajcie na live'y, bo gramy sobie też Eurotrucka. Jeśli będzie więcej chętnych, to będziemy grać na live'ach w inne gierki. Także na ten odcinek to tyle. Za wiele nie, po, nie pojeździliśmy, no ale tak, tak jest, no. Przygody bywają różne w, w takim terenie. Także dzięki za oglądanie, że byliście ze mną i zapraszam na następny odcineczek. Na razie.